Siema, witajcie, tutaj Maciejka, jak widzicie kontynuujemy sobie naszą przygodę w Terrarii. Trochę się to zmieniło od ostatniego razu, dlatego teraz w szybkim, telegraficznym skrócie to, co się działo. Jedziemy.
No, czyli tak w skrócie to, co się tutaj wydarzyło, jeżeli jak widzicie, e, zebrałem trochę surowców po drodze i w ogóle, ale zaczyna mi tu powoli brakować miejsca. Dlatego teraz już nie na speedzie budujemy sobie taki, yy, no tak, tutaj jesteśmy, to przepalmy to. Budujemy sobie mały warsztat.
No, trochę golda mamy, ale chyba nadal za mało na cokolwiek. Zobaczę, ile go tu mam razem z tym. Tik, tak, sześć, siedem. Mało. Budujemy sobie taki jakby mały warsztacik gdzieś, to będziemy mogli trzymać te wszystkie nasze narzędzia. Ech, ja go chcę budować z grey bricków. Mimo że mam mało... O, jest grey brick. Mimo że mam mało tego. Stone'a to myślę, że sto trzydzieści osiem, ok, na jakąś małą podbudówkę myślę, że uda nam się, yy, że jakąś małą podbudówkę uda nam się zrobić. Tylko jeszcze jedna rzecz. Bierzemy iron, bo już widzę, co mi będzie potrzebne. Tutaj budujemy sobie młotek. Dobra. Dlaczego młotek? Żeby podrównać trochę tutaj ten teren, żeby to jakoś wyglądało. Pyk, spadek. Pyk. Pyk młoteczkiem, dobra. Ok, jak widzicie, ładne wejście się nam stworzyło. Możemy tutaj tą ziemię brzydką wyrównać, żeby nam tutaj nic nie przeszkadzało. Ok, tyle starczy. Zaraz zaczniemy psuć tutaj. Ok. Myślę, że warsztat zrobimy sobie nad tym wejściem do elevatora. I teraz tak, raz, dwa, trzy. Użyjemy tutaj dla odmiany China łańcucha. Robimy tak, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. O, rybki. Rybki trzeba zabijać. Na początek to jest całkiem niezłe źródło pieniędzy. Teraz tak. Stawiamy sobie ten łańcuch. Do góry ile się da. No troszkę mało. To się tak płynnie? Da się tutaj. Hmm. Dobra. Nie ma co wybrzydać. Troszeczkę w tą stronę. Pyk, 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 pyk.
Chyba nam tu nie zmieszczą się te nasze wszystkie zabaweczki. Wiecie co? Ja pójdę, zabiorę sobie to wszystko. Będę od razu rozstawiał. I zobaczymy, ile miejsca potrzebuję. Ok, zabrane. Tu brakuje czegoś. No, takimi szczegółami to się zajmiemy później. O, woodwalla. Dobra, uzyskaliśmy. Hopsa do góry. I teraz tak. To są trzy najpotrzebniejsze rzeczy. Więc zaczynamy od workbencha. Ok. Ok, tu będzie miejsce na jakąś jedną skrzyneczkę. Dajmy na to, na jakieś pierdoły. Dobra. Do góry. Pyk. Pewnie nie wyszło symetrycznie. No nie. Jeszcze chyba jedno. Jest symetrycznie. Jest. Co w ogóle wygląda trochę jak kowadło, ale okej. W sumie niezamierzony całkiem ciekawy efekt. Dobra. Okej, stawiamy sobie tutaj to, tego sawmilla, sawmill i loom. Okej. Dobra. Gin slime. Dobra. Hop, do góry. Budujemy od razu sobie ścianę z Grey Brick Walli. A wszystko. Zobaczymy. Jak trzeba będzie z powrotem Grey Brick, to będziemy przerabiać najwyżej w drugą stronę, bo i tak też się pochodnia. Okej. Dobra, tu czegoś chyba brakuje. Tak jest. Pochodnia. Pochodnia. Szybko, szybko w dół. O, ekstra. Budujemy, budujemy. I pochodnia. Sobie zrobimy przejście.
Zrobimy sobie, o, to jeszcze brakuje, widzicie? Dobra, światło się obniży, to wyłonię, nie szkodzi. Ja lubię mieć wszystko dobrze rozświetlone. Hmm. Dobra, stwórzmy sobie jeszcze teraz tak. Wooden platformą troszeczkę. Pyk. No, wchodź na górę. Będziemy musieli iść poszukać pustyni. Przydałby mi się piasek i przydałoby mi się szkło. Dobra, okej. Nasze mury obronne jakoś wyglądają. Zabijemy sobie goldfisha. Tak. No, jeszcze jeden. Dobra, chodź. Dobra, nie zajmujemy się pierdołami. Wracamy z powrotem do domciu. Hopsa. Dobra. Drzwi zamknięte. Tu jakiś slime nam bruździ. A gin slime. Kurde, mogłem sobie zrobić tam chociaż taką krateczkę, żeby było jak stanąć, ale nie szkodzi. Ten domek zostawimy. Hmm, właśnie. Tu sobie zrobimy nasz domek i domki N P C-ów, także wszystko znajdzie swoje miejsce. Silki, silki. Yy. Dobra, musimy się wrócić jeszcze po resztę silków, gdyż chciałbym sobie zrobić łóżeczko i ustawić sobie tutaj spawn pointa. Yy, Okej, siedem. Nie wiem, czy nie będzie za mało. Tu rybcia leży. Druga rybcia. Nie pamiętam, co trzeba, żeby pojawił się merchant. Ale zaraz po prostu spróbujemy jeszcze dobudować. Yy, no może już nie dzisiaj. Spróbujemy dobudować, albo ja sam dobuduję jakieś pomieszczenie, już nie będę wam tego skracał. I zobaczymy, czy się wprowadzi. Yy, czy to wystarczy na łóżko? Nie wystarczy. Trudno. Dobra, idziemy sobie tutaj jeszcze. Mamy irona przy sobie, to sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Kraftujemy jeszcze osiem skrzyneczek. Jedną położymy tutaj, to będzie jakaś skrzyneczka na pierdoły i to na razie wystarczy, myślę. Tutaj później jeszcze w miarę możliwości będziemy powiększyć nasz magazyn. Zalepmy to, bo mnie drażni. Pyk, od razu lepiej. Dobra, no myślę, że na razie jest w porządeczku. Czy mi się to nie podoba.
O, od razu lepiej. Hmm. Postawię sobie jeszcze jedną skrzyneczkę. Krateczka przerwy. Na spód. A może damy właśnie tego Grey Bricka. Pyk, pochodnia, skrzyneczka. Skrzyneczka. I tutaj wsadzimy tą zbrojkę, którą mieliśmy, której już nie używamy. Później sobie zrobię manekiny. Wsadzimy bumerangi i wszystkie pierdoły, które nie są już nam potrzebne. Critical chance, plus damage, lepiej tam to. Ok, tutaj quick stack. Nie mogę nic wystakować, ale blink rudy tu i blink rudy sobie damy. Grzybki też jeszcze. Quick stack. Super. Quick stack. Akurat zostało troszeczkę, żeby można było to później quick stackować. Ekstra. Quick stack. Dobra, i tu sobie zostawimy to. Dobra, i to by było chyba na tyle. Coś ogarnęliśmy, wybudowaliśmy sobie. No to faktycznie trochę wygląda jak kowadło. No i fajnie, fajny efekt wyszedł. Taki troszeczkę budowlany odcineczek, ale myślę, że jakoś przeżyjecie. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam do, nag- do nagrywania. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Trzymajcie się i strzałeczkę. Yo!